Dzisiaj taką najważniejszą wiadomością jest to, że nasz Pan Jezus Chrystus jest obecny z nami, proszę sióstr. Na wyciągnięcie wiary naszego serca, naszego rozumu. Naprawdę, niech siostry zobaczą, niech ksiądz niech zobaczy. Jest tu obok. Ale nie tylko Jezus, bo czasem o tym zapominamy, że i Bóg Ojciec, i Duch Święty. I to jest wielka potęga. On przychodzi ze swoim blaskiem, blaskiem zmartwychwstania. Myślę, że żyjąc w obecnych czasach mamy takie wrażenie, że ciemności rozchodzą się coraz bardziej. Ciemności świata, ciemności Kościoła, ciemności naszego zgromadzenia, naszych serc i umysłów, naszych rodzin. Natomiast nie. Chrystus, który przychodzi ze zmartwychwstaniem, to wszystko zwycięża. To On ma ostatnie słowo. Jego Ojciec ma ostatnie słowo. I Duch Święty ma ostatnie słowo. I niech ta wiara prowadzi nas przez codzienność, proszę sióstr, proszę księdza, proszę pani. I niech ona powoduje, że nasza codzienność będzie miała blask zwycięstwa Jezusa Zmartwychwstałego. I my ten blask zwycięstwa poniesiemy do wszystkich, którzy naprawdę są w ciemnościach, którzy nie widzą światła, ani nawet takiego małego. I wtedy dopiero będziemy mogły śpiewać pieśń nową. Nasze życie stanie się nowe, świeże, takie, które będzie na chwałę Boga. Proszę wszystkich drogich, dzisiejsza najważniejsza wiadomość w całym kosmosie jest jedyna. Nasz Pan Jezus Chrystus zmartwychwstał, alleluja.
Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja.